Czasami zdarzy nam się wykonać zdjęcie, które tylko w części jest niedoświetlone lub prześwietlone. Tego typu zdjęcie mam właśnie na ekranie i proszę spojrzeć. Lewa strona tego zdjęcia, czyli korytarz ze schodami wijącymi się do góry, jest mocno niedoświetlona. Nie widać tutaj praktycznie żadnych szczegółów, natomiast prawa część zdjęcia wykonana jest poprawnie. Jak możemy tego typu zdjęcia korygować? Bardzo dobrą funkcją, która pojawiła się w Photoshopie C S, jest funkcja cień światło. Jest ona dostępna w menu Image, Adjustments, Shadow Highlight, czyli cień światło. Okno to udostępnia nam w podstawowej wersji dwa suwaki. Jeden służy do kontroli cieni, drugi natomiast Highlights służy do kontroli świateł na zdjęciu. W tym przypadku będziemy korygować jedynie cienie, ponieważ miejsca, w których występują światła, są naświetlone poprawnie. Bezpośrednio po włączeniu tej funkcji suwak Shadows jest ustawiony na pięćdziesiąt procent. Jednak zdjęcie oryginalne wygląda w ten sposób. Zwiększanie wartości suwaka Shadows rozjaśnia nam obszary ciemne. Zademonstruję teraz na skrajnych wartościach. Natomiast zwiększanie wartości suwaka Highlights pozwala nam kontrolować światła poprzez ich przyciemnianie. Warto tutaj przy okazji zwrócić uwagę, że w przypadku zdjęć, które wymagają zarówno kontroli świateł, jak i cieni, jeżeli będziemy stosować zbyt wysokie wartości suwaka Shadows i Highlights, mogą się pojawić pewne nieprzyjemne efekty, takie jak jasne obwódki widoczne wokół obiektów, tak zwane halo. W przypadku mojego zdjęcia wyzeruję wartość suwaka Highlights, ponieważ nie chcę się zajmować jasnymi obszarami zdjęcia. Natomiast spróbuję teraz dostroić wartość suwaka Shadows, czyli cienie, tak żeby nasze zdjęcie wyglądało naturalnie. W moim odczuciu wystarczającą wartością będzie około osiemdziesiąt procent i na takim ustawieniu ten suwak zostawię. Akceptuję zmiany, wciskając przycisk OK i zdjęcie jest skorygowane. Spójrzmy jeszcze na wersję zdjęcia sprzed poprawek i po poprawkach. Przed korektą i po.